W najnowszym numerze magazynu MGR.FARM zastanawiamy się, czy aptekarstwo to nadal wolny zawód. Apteczny monopol. Dlaczego przepisy zabraniające posiadania więcej niż 1% aptek w województwie są tak ważne? Wieczorynka w aptece. Dlaczego nikt nie chce płacić aptekarzom za dyżury w nocy i święta? Będziemy mieli kontrolę. Wszystko o kontroli inspekcji farmaceutycznej w aptece. Nie pytaj, co izba robi dla ciebie, ale co ty możesz zrobić dla izby. Czyli dlaczego warto wziąć udział w wyborach samorządowych. Co można sprzedawać w aptece? Peruki, buty, a może doładowania do telefonów na kartę. A do tego wywiady ze znanymi farmaceutami. Nie zabraknie również artykułów naukowych dających możliwość zdobycia punktów edukacyjnych, a także tekstów pomagających w rozwiązywaniu codziennych problemów z lekami recepturowymi, przepisami prawa oraz kłopotliwymi receptami. A w chwili relaksu zapraszamy do lektury części magazynu, w której znajdziecie artykuły udowadniające, że być farmaceutą nie oznacza wyłącznie pracy w aptece. Oprócz nich również krzyżówki i konkursy z niezwykłymi nagrodami. MGR.FARM. Jestem farmaceutą.